Przykład takim drastycznym przykładem dla mnie jest kolejnym, to jest sprawa Tomasza Duklanowskiego, czyli dziennikarza, który tak naprawdę no, opisywał korupcyjny proceder w szpitalu w, w Szczecinie Zdunowie, wtedy, kiedy na jego czele stał marszałek były Senatu Tomasz Grodzki. Efekt jest taki, że teraz prokuratura umarzała wszystkie, czy wycofała akty oskarżenia, bo nigdy nie został, ten proces przeciwko niemu nie rozpoczął się, no bo on ma immunitet i drugą kadencję nie musiał się nigdy do niczego stawiać ani przygotować, ale toczył się proces o zniesławienie, który on wytoczył panu Duklanowskiemu. Za zamkniętymi drzwiami, bez możliwości opisywania, jak, co mówią świadkowie, skąd się wzięła cała ta afera, co Tomasz Duklanowski po prostu w jaki sposób ustalał. Nie można było tego relacjonować. Tak naprawdę za chwilę się może okazać, że jedyną osobą, która będzie w tym procesie skazaną, jest Tomasz.